Koniec letnich skoków. W Klingenthal najlepsi byli Niemcy. Severin Freund wygrał konkurs, a Andreas Wank cały cykl Grand Prix. Głośno było za to o polskim pomyśle na Puchar Świata na Stadionie Narodowym.
Andreas Wank po raz pierwszy od dwunastu lat Niemiec wygrał klasyfikację sezonu, czy to zimowego, czy tak jak teraz letniego. Najlepszy z Polaków Maciej Kot, piąty w klasyfikacji generalnej. Idzie nowe? Być może. Kiedyś skoki latem były mrzonką, dziś nie z tej ziemi wydaje się inny pomysł. Skoki na Stadionie Narodowym, może nawet za rok na inaugurację Pucharu Świata.
In diesem Zusammenhang suchen wir auch für eine Möglichkeit, den Saisonauftakt vielleicht ein bisschen vorzuverlegen.
Szukamy możliwości, by zacząć sezon wcześniej, kiedy jeszcze nie ma śniegu. Stadion daje taką możliwość.
Takie projekty zdarzały się sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat temu w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, z jedną różnicą. Tamte stadiony nie miały dachu, a Narodowy ma.
Znaczy dach by trzeba było otworzyć.
A nawet zdjąć razem z iglicą. Dyrektor Pucharu Świata na stadionie był, wszystko widział, ale w ocenę szans bawić się na razie nie chce.
Diese Anfrage liegt vom Verband vor, äh, wobei ich dazu sagen muss, die technischen Details dazu, um das abschätzen zu können,
Teraz wszystko zależy od Polskiego Związku Narciarskiego. Czekamy na projekt, który będzie spełniał techniczne wymagania Pucharu Świata.
Tu by się zatrzymywał.
Pytanie tylko, czy gra jest warta świeczki.
Natomiast
Narysować i zbudować da się wszystko, ale kto za to zapłaci?